Hejka, i znów przyszedł czas, żeby zrobić przegląd customów, jakie zrobiłam rok temu. I tak jak w zeszłym roku, teraz też się nie wyrobiłam, bo filmik z ostatniego customa dopiero dwa tygodnie temu wstawiłam, więc przegląd dopiero teraz w lutym. W tym roku zrobiłam w sumie dziewięć customów plus jeden dodatkowo. Stwierdziłam, że nowy rok zacznę jakimś eksperymentem, mianowicie użyłam metody na karą maść wedle innej artystki. Bazą dla tej maści był kolor niebieski, który wciąż prześwituje pod czarnym. I można powiedzieć, że naprzemiennie walczyłam ze zbyt widocznym niebieskim lub za mało widocznym. Teraz jak na nią patrzę, to mógłby być trochę mniej widoczny, ale i tak jestem zadowolona. Jest to właśnie ten dodatkowy custom, nie wiedziałam, czy go liczyć, ale w sumie jest to custom. Lalka była prezentem dla mojej siostry jakieś trzy pięć lat temu i miałam ją przerobić i dopiero teraz na jej imieniny udało mi się to zrobić. Stała się ona demonem, który niestety wciąż nie otrzymał swojego ubrania. W przeciwieństwie do malowania figurek koni i przerabiania lalek, a nie jest ona moją pierwszą przerobioną lalką, jakoś mi to wszystko nie idzie. Red jest moim pierwszym modelem, w którym coś rzeźbiłam. Przerobiłam grzywkę, dodałam parę kosmyków grzywy i kasztany. Teraz w sumie każdy mój custom Schleisia dostaje co najmniej kasztany właśnie. Maść ma dość agresywny kolor i mimo iż był to celowy zabieg, to mogłam to trochę bardziej stonować. Bella oprócz wyrzeźbionych kasztanów otrzymała też kokardę i właśnie do niej układające się odpowiednio włosy na ogonie. Można się domyślić, że imię Bella, ponieważ bardzo przypomina mi przez tą kokardę Bellę z Pięknej Bestii. Bardzo bałam się malować, ponieważ jasne maści nie są moją mocną stroną, ale nie wyszła najgorzej. I tak z Haflingera zmieniła się w rasę coś typu American Creme Draft. Śpiółkolot jest to mój pierwszy pomalowany medalion i muszę powiedzieć, że plusem medalionów jest to, że można się lepiej pobawić ze szczegółami, ale jednocześnie trudniej jest dojść do niektórych miejsc. Długo zwlekałam z pomalowaniem go, bo jest on autorstwa Uli z kanału Koinki Ursza, przez co narzuciłam sobie dość wysoką poprzeczkę. Na początku chciałam coś w nim zmienić, ale końcowo został oryginalny.
Teksas to kolejny koń z malowaniami indyjskimi, tym razem piórka zostały przeze mnie wyrzeźbione, a nie tak jak w przypadku Artemidy przyklejone prawdziwe. Srokate konie mega mi się podobają jako customy i w prawdziwym życiu, jednak nie lubię ich robić i on też nie był wyjątkiem. O dziwo wyszedł bardzo czysty, otrzymał jedynie ode mnie celowe zabrudzenie, jakby biegł po jakimś piasku. Parys jest to jedyny custom konia w roku, którego nie robiłam w filmiku, a to dlatego, że chciałam mieć swojego rodzaju spokój i testowałam nową technikę na jabłkowitość. Za pierwszym razem to, co planowałam, nie za specjalnie wychodziło, ale w końcowym efekcie znalazłam metodę, której będę teraz używać. Jest on też moim pierwszym customem Breyera, dokładniej skali jeden trzydzieści dwa, czyli mniejszej niż moja standardowa. Należy ona do grona moich ulubionych customów i może malowanie nie jest jakieś super wybitne, ale sama maść już tak. Bardzo chcę zacząć malować Apolosy, ale jestem świadoma, że jest to bardzo czasochłonny proces, więc poszłam tutaj na pewien kompromis. Mimoza jako jedyna z moich customów ma zaznaczone mięśnie, przez co wydaje się potężniejsza, ale to tylko dodaje jej uroku. Bardzo długo miałam w głowie wizję takiego konia i w końcu ośmieliłam się ją zrealizować. Z maścią miałam naprawdę dużo przebojów, bo miał on być siwy, jabłkowity, ale nie wyszło, więc musiałam zacząć od początku. Naprawdę, na malowanie straciłam bardzo dużo czasu, co mnie dość frustrowało, ale opłaciło się, jestem z niego zadowolona, a z rzeźbienia jestem w ogóle zachwycona, sprawiło mi mega przyjemność. Ostatni custom w roku miał być oddechem po poprzednim, czyli bez rzeźbienia praktycznie i łatwe malowanie. Mimo wszystko miał to być jakiś niezwykły koń zamykający rok, dlatego zdecydowałam się na Rebel, bo ja już mega długo chciałam ją zrobić, a wy też coraz częściej o nią pytaliście. I to by było na tyle, mam nadzieję, że wam się podobało. Pa!